Eliasz przygotowany przez Pana Boga, kiedy Pan Bóg wypalił w Eliaszu wszelkie inne pragnienia i zostawił jedynie takie posłuszeństwo wobec działania Pana Boga, zdał największy egzamin swojego życia. Oto stanął do próby i jego wiara, jego zaufanie, jego wejście w świat Pana Boga spowodowało, że to jego ofiara została przyjęta, a nie czterystu kapłanów Baala. Myślę, że każdy z nas ma taki czas przygotowania do tego, żeby podjąć decyzję wiary. Decyzja wiary polega na tym, że my wchodzimy w pewną ciemność, pewną niepewność co do efektu działania Pana Boga i czy w ogóle Pan Bóg zadziała. Ale w momencie, kiedy postąpimy według wszelkich prawideł nie naszych, ale Pana Boga, okazuje się, że owoc takiego zaufania jest ogromny.